Dzień dobry, ja już się melduję z domu. Mam wrażenie, że ten tydzień to w ogóle jest jakiś tajfun, że jak już się tak rozpoczął, to tak po prostu każdy dzień jest szybszy od poprzedniego. Ale już Wam powiem, że strefę beauty mam ogarniętą. Tak więc zostały mi tylko rzeczy formalne. Mnóstwo jeszcze formalności mamy przed, przed zakończeniem budowy. No i zostało mi przygotowanie świąteczne. Jeśli chodzi o tam sprzątanie, to okno dla Jezusa już umyłam, ale bardziej gdzieś tam takie, takie organizacyjne, nawet jeśli chodzi o gotowanie, to jeszcze wszystko jest przede mną. Jest godzina trzynasta trzydzieści, zupę już mam, ale na drugiej zrobię burgery z domową bułeczką. Właśnie tak na szybko. To wszystko ogarnę. Myślę, że burger będzie grillowany. Póki można jeść mięso, bo zbliża się czas, kiedy nie można jeść mięsa i mój mąż będzie chodził niepocieszony, bo mój mąż ogólnie sobie nie wyobraża obiadów bezmięsnych, ale <laughs> będzie musiał jakoś przetrwać. Tak więc to tak. A kiedy zamierzam robić ciasto? Powiem Wam, że u nas w Wielką Sobotę święci się święconki i tak naprawdę Wielką Sobotę to my już te, kaw- te ciasto jemy do kawki. Tak więc na pewno zrobię częściowo w czwartek, w piątek, a takie części do ciasta typu kruszonka mogę zrobić nawet w środę. Ale to na spokojnie, tak żeby pracowało mi się przyjemnie. Mam mnóstwo urządzeń, które ułatwią mi pracę, plus robot ręczny i myślę, że tak na spokojnie pokażę Wam swoje efekty. Co będę robić, to zdradzę Wam na bieżąco.